A więc witajcie w takich niespodziewanych przygodach w grze Broforce. Broforce, którą pierwszy raz sobie ogram i to nie sam, ale w kooperacji z moim skarbem tutaj Jagódką. Jagódko, przedstaw się.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
No, zagramy sobie w kopie w dwie osoby. To jest stara gra tak naprawdę, z 2015, ale zaraz zobaczycie, że stara, ale jara. Spróbujmy dołączyć. Mówię tutaj jeszcze takie, żeby nie spoilerować czym to się je, ale ludzie, którzy znają to pewnie będą wiedzieć, o co tu chodzi. No więc tak, miła pikselowa grafika. Stany Zjednoczone, Broforce. Na świecie zapanował terroryzm. Lecimy najpierw do Wietnamu. Tam jak zwykle są największe dymy. I po to rząd Stanów Zjednoczonych stworzył specjalną jednostkę Broforce, która ma walczyć z wszystkim co złe. Terroryzmem, kosmitami, diabłami i innymi złymi rzeczami. O, spróbujmy rozwalić mewę. O, no więc jak widzicie, pełna interaktywna mapa. Dobra, Jagódko, i ty już jesteś też dołączyłaś, tak? Rozumiem, możesz latać chopperem?
Właśnie jeszcze nie.
A więc po trochu problemach technicznych wreszcie udało nam się z Jagódką połączyć. Nie wiem, jakieś dzisiaj akurat są tylko problemy serwerowe. No i przede wszystkim chcecie zobaczyć pewnie, z czym to się je, więc lecimy do Wietnamu. Mamy te poziomy na tej mapce, to jest pierwszy poziom. Poziom zagrożenia jest niebieski i na dole pisze, że co? Że więźniowie wojenni zostali tutaj po prostu złapani w Wietnamie, ciekawie napisane. A, są przetrzymywani 25 lat. Musimy ich znaleźć i uratować.
Tak.
Taka jest nasza misja. Jest generał twardziel, lądujemy naszym chopperem i jednostka Broforce.
To nie jest Wietnam, tylko Wetmen.
Wietnam, o. I patrzcie, piękna pikselowa grafika i przede wszystkim rozwałka. Zaczynamy. Mamy oddziały nasze twardzieli. I mamy Arnolda Schwarzeneggera. Mamy Murzyna. Gra polega na totalnej rozwałce. Zaraz będą gdzieś tutaj jacyś ci pewnie. O, zmieniamy sobie postać. Brobocop. Chociaż tak widzę, że chyba zapisało nam Jagódko mimo wszystko tych gości, co odblokowaliśmy ich.
Chyba tak.
Na to wygląda. O, i rozpaćkujemy. I do choppera.
I odlatujemy.
Wybuchły eksplozje. I area, proszę, cały teren został wyzwolony. <laughs> Zabijając wszystko i wysadzając tym bardziej. Ile? 22 trzeba. Dobra, to w sumie nie warto grać od początku, bo i tak byśmy pewnie do końca kampanii wszystkich tutaj nie ogarnęli. O, ja pierdzielę, brosów nie odblokowali, bo cała gra polega na tym, że mamy naszych twardzieli, prawda? I ich odblokowujemy właśnie uwalniając więźniów wojennych. Mamy, o proszę, Rambo, najbardziej podstawowy gościu, jaki istnieje.
Sterowanie jest bardzo proste, to są dosłownie trzy przyciski <laughs> na krzyż właśnie, Jagódka już sobie spadła.
Nie. Nie doskoczyłam.
Rozwalamy, wskakujemy.
Ale uratujesz.
No i tak gra się w kooperacji. Proszę, kto to jest?
O.
Ripley. Ripley z Aliena. Śmieci z Bostonu. <laughs> Tak, to są wszyscy twardziele, jakich można sobie wyobrazić praktycznie. Proszę, jest Blade. O.
Chcesz, to se zmieni?
Weźmy teraz sędzia Dredd. On ma automatyczną sterowaną rakietę. Wszystkich na strzała. I znowu do flagi. I wskakujemy i odlatujemy. No więc cała tak naprawdę gra polega na tym, żeby odblokowywać nowe postacie. Każda z nich ma własną broń, własną jakąś specjalną umiejętność, nawet kilka razy można z niej korzystać. I właśnie <laughs> na totalnej zabawie i rozwałce. O, znowu MacGyver. A Jagódka jest kim? <laughs> Barbarzyńca, Conan barbarzyńca. O!
Oj!
<laughs> Boże.
Jezu, zapomniałam, że on ma taki ten krótki skok tutaj akurat.
No, na ulcie trochę inaczej. O! Są też różni rodzaje wrogów.
No.
O, mamy samobójców, mamy zwyczajnych przeciwników z karabinami. Kto to teraz? O Jezu, od Tarantino.
Ja.
Chyba od Tarantino, w sumie nie pamiętam, skąd ona była laska, ale no właśnie, ona ma pistolet zamiast nogi.
A to jest ta. O Jezu, jak ja ją.
Mhm, i
Uj.
jak kucniesz...
Coś.
O! O ja. Jak kucniesz właśnie, to możesz strzelać do przodu.
Ja.
A na ulcie miałaś rakietę chyba jakąś. O, o, o. Właśnie.
Ależ to będzie dziwna postać.
No, to jest jedna z zdecydowanie dziwniejszych. O, kurczaczek. A to jeszcze nie koniec. O, kurczak. Teraz trzeba jakoś tu doskoczyć. Z shiftem się sprintuje. Ho, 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 ho. Jak tutaj chyba podłożę ładunek.
A.
I musimy się przebić. Conan barbarzyńca. O, o, o ja.
O, ja jestem na dole.
Na centymetrze. O, kurczaczek znowu. Jedna postać do odblokowania na dole dla Jagódki też. To to jest, o Jezu, aż z tego martwe zło. O, tutaj ze szklanej pułapki. Na górze chyba nikogo nie było. O, i ostatnia flaga. Yeah. Szybkie, miłe, przyjemne poziomy, ale później wydaje mi się, że poziom trudności rośnie, nie? To jest takie, aha, śmieszne, śmieszne, idziemy do przodu, rozwalamy wszystko, ale później jest naprawdę coraz ciężej. Nowe rodzaje wrogów i to niezwyczajnych wrogów, nie tylko terroryści. Jest. Brudny Harry. I
O, z Chucka Norrisa zmieniłam się na Chucka Norrisa.
O!
Jajks.
<laughs> Że wpadłaś te bomby.
Ło.
Wiesz.
O, Matrix. O, no, wysadziłem się od beczki. Możesz w sumie odradzać właśnie tych przeciwników jako naszych, w sumie tak naprawdę zombiaków chyba. O, Robocop. On ma ładowany pociąg.
O! Tam był jeszcze jeden.
<laughs> Odstrzelił jagódkę. Ja mam takie ładowane i na ulcie auto namierzanie.
Ale tam jest.
Tu, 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 tu. I <laughs> wszyscy załatwieni i jeb. O, pan z jetpackiem. O, co jest? Nowy rodzaj wroga chyba. Twardziele z minigunami. Bruisers. Gymming Technology. Jezu, się rozwaliło wszystko. O, <laughs> nie.
Nie.
Zmiażdżyło mnie jakaś skała. Dobra, są święci. No, odstrzeliło cię. O, i ucieczka. <laughs> Kto został, ten został.
No i uciekł.
No, już nie było cię jak odrodzić. <clears throat> Więc tak naprawdę cały fan z gry polega na tym, żeby... O, proszę, teren wyzwolony. A, było takie krótkie, to spróbujemy nawet jeszcze jeden, mimo że chciałem to dzielić. O, misja specjalna, ale dwójka. Dobra, polecimy do drugiego. Po kolei porobimy. Poziom trudności żółty i co? Kambodium. Kambodża. Kambrodium. No, rozwalamy Kambodżę teraz. Lądujemy. I sieczka. Później myślę, że będę ciąć jeden odcinek na jedną misję, ale niech teraz będzie, mówię, to tak jako, że wstęp. To więcej rozwałki się nikomu tutaj źle nie zrobi.
O, jestem facetem w czerni.
O.
To mi się podoba.
Twój ulubiony chyba, nie?
Uuu. No.
Oho, gościu z przyszłości. O! On ma spowolnienie czasu. O, uwaga, bo tutaj ten, mamy spawnera.
Dlatego stoję u góry. Ui.
A to sobie użyję jeszcze tej umiejki, zamienię się w Terminatora.
Ui. Bierz se.
Znowu mamy Ripley. O! Samobójcy. <laughs> No on jest genialny, jego ten pistolecik to niszczyciel. O! O! <laughs> Spadł. Tylko że chyba już nie... O właśnie, nie dostanę, ale możemy... O! Spuścić tutaj im pszczoły na łeb. O! Strzelił mnie w powietrzu, co za gnój. Jest psiarnia. No więc gra tak naprawdę po kolei będzie powoli odkrywać jakieś nowe mechaniki, nowych przeciwników. I oczywiście przede wszystkim nowych twardzieli. Indiana Jones, <laughs> twój znienawidzony. O. Skrzynki lecą na łeb.
Żul z batem.
No nie, ostrzelił mnie.
<laughs> A, ten się poświęcił, że w sumie odwalił. Beczym nie zwrócimy na łeb. Okej. O, tu ktoś jest do uratowania. Ale mamy też maszt. W maszcie chyba można właśnie raz się odrodzić, tak po prostu jest taki lepszy checkpoint. Tu ktoś jest. A, kurczaczek. A, to wybuchnie. O, ty, nalot jakiś zrzut z orbity ludzików. <laughs> Coś mnie wybuchło i zabiło. Samochodzik jeszcze żyje. O, właśnie, sędzia Dredd ma ten świetny karabin zakręcający. No i ta rakieta jego samosterowana. O, uwaga, bo to samobójcy. No.
No nie!
<laughs> Odstrzelił cię ostatnim pociskiem.
Dobra. No.
Oraz Konon Barbarzyńca, zaraz użyje jego ulta. O, on tam.
Jep.
No.
To też jest akurat dobra postać.
No, taka fajna do wyczyszczenia ludzi po linii. O, i tu też sami się wysadzili chyba. I chopper. Wpadamy.
Wybuchy, eksplozje.
To jest piękne. Mówię, jeśli to jest teraz na przecenie na Steamie za jakieś chyba 17 zł, to jest idealna cena. Zwłaszcza jeśli mamy z kimś zagrać, to miodzio. To jest genialne. Dobra, Broczeta. Też jedna z moich ulubionych postaci. Możesz rzucać sobie maczetami.
Oj.
O! O Jezu.
Oj!
Jak ty rzucasz te granaty ogłuszające i ulta. O! O, kurczę, żem spadł. No, brudny Harry. No, tam, <laughs> o, sam się zabił gościu, co jest? Uwaga, bo to samobójca. Koktajl Mołotowa. O, Chuck Norris.
Chuck Norris.
A to można było się odwrócić i poleciało.
To się da odwracać?
Na to wygląda. O! <laughs> Żem wskoczył. O Jezu, nalot.
Naloten machen.
To trzeba uratować. O, Matrix. Zwolnione tempo. O nie, <laughs> strzelił mnie, bo mi się skończyło.
Oj! Dobra.
<laughs> Za dużo wybuchów tu jest.
No. O Jezu, znowu ta laska dziwna.
<laughs> Ale granaty zapalające. No, nie mogę tego... O, można przybić sobie pionę. Dawaj. Yeah, jest piątka.
Jak ona jeszcze dziwnie chodzi w ogóle.
No, ona też tak kusztyka.
<laughs> A musisz tego ulta u niej użyć, nie? Czy tam po prostu umiejki. Tą rakietę, ona jest dobra, ta rakieta. Zwłaszcza jak się ją do przodu puści. No i tego mięsa będzie coraz więcej tutaj. Tu psiarnia święci. O, piesek je pieska! Co to za kanibalizm?
To ja może wezmę.
No, weź, bo ten rakietowy akurat tutaj.
Ja tam stałam, ja się na ciebie znowu patrzyłam.
<laughs>
Ła, tam są miny.
Właśnie miny można namierzyć? Chyba nie.
Oj, znowu.
Chyba właśnie miny się jakoś nie da ten.
Nie.
A tutaj też nie da się rozwalić, bo właśnie. W ogóle wydaje mi się, że leciutko za głośno jest tego, zaraz, audio. O, bo te pociski są jakoś strasznie głośne, mi się wydaje.
O.
Co to teraz? A, jakiś tam żołnierz przyszłości czy coś. Właśnie, a co się stało, jakbym zrobić... A, tylko ja się flexuję pod V, można... No, przecież tutaj napiąć muskuły. Yeah.
Wstawać, moi żołnierze.
<laughs> Właśnie, oni coś robią w sumie? Czy to są jakieś zombiaki tak naprawdę?
Nie. No oni strzelają.
Bromax, mam Mad Maxa, co jest? O, co?
A, bo to jest mój, a ja do niego strzelam. <laughs> O nie.
<laughs> O nie. Ale kurde, jednak niby ściszyłem, a znowu jest niby znowu za cicho.
Ty, jestem.
O, te poziomy głośności są tutaj niesamowite. Jak piesek zje 3 ciała albo pieski, to się staje uber psem.
Ui.
No właśnie widziałem jakieś takie bardziej napakowane psy.
Co? Tam u góry możesz mnie ten.
Jo, jo. Właśnie, jaka jest beczka. O, o. I masz, mudzina. Pum, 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 pum. O, wybuchy. A bo tutaj...
Idziemy tam w dół.
O, bumerang. Gdzie jest mój bumerang? O, jest bumerang. Ty, fajny ten bumerang Mad Maxa, można z tego... <laughs> O, jest. Uwaga, samobójcy. Ale widzę miecz. O, <laughs> co jest? Kamienie spadające.
To jest.
Twórcy specjalnie gnoje to zrobili. O, można się przyciągać. Indiana Jones. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. O, panie diabeł. O. <laughs>
Odlatujemy.
I kolejny teren, Kambodża. Zaraz będzie chyba cała wyzwolona.
Wo.
O, nie, jeszcze jeden level. Dobra. Ripley.
Ła! My favorite.
O. O.
O nie! <chuckles>
<laughs> Cię odstrzelili. Terminator w takim razie. O. O, psiarnia. <laughs> Właśnie ten twój działko obrotowe, ono odpycha, nie? Ciebie, jak atakujesz. Dopiero jak się zamienisz w Terminatora, to można lekko iść do przodu.
No.
No, fala ognia na ulcie. Wszystko czyści. O, szklana pułapka. Ktoś pamięta, jak się nazywał gościu ze szklanej pułapki?
Nie. U!
O Jezu. Tylko właśnie, spróbuj to jakoś poprzeskak.
Nie, nie, nie.
O. Może Arnold nie jest właśnie tutaj najbardziej gibki, ale o, dajesz radę.
Jest, udało się.
Znowu sędzia Dredd.
Nie! <laughs>
Ty, ale żyjesz gdzieś. O, ty.
<chuckles> Co?
O właśnie. Czyli jak spadniesz, ale za nisko, ale nie do przepaści, to wtedy dasz tego, przeżyjesz. Tylko jak tu wskoczyć? O, o.
Widzisz. Dałam radę.
Tu jakaś tego, maszt.
Jest.
<laughs> O.
Jak ja to przeżyłam, to ja nie wiem.
O.
Uj, ale tego już nie przeżyłam.
<laughs> Tego już nie. O, co jest?
<laughs>
O kurde, pierwszy boss. Terrorcopter. Air Superiority, tak, technologia przewagi powietrznej. Zaraz się przekonamy. Bo muszę cię uratować jakoś, bo nie wiem, czy sam dam radę. Tu odstrzelimy kilku gości. Tam jakieś granaty mu rzucę. O, bomby. Dawaj, wstawaj, Jagódko. O, pan z granatnikiem to na pewno się przyda na helikopter. O nie, <laughs> już cię odstrzelił.
Cudownie.
<laughs> A, mi się skończyły granaty i już nie ma... Aha, muszę sam to zrobić. Działko odpala. Jakie uniki.
Ja nawet nie widziałam, że on odpalał i to jest tak... Ach.
Właśnie, bo wydaje mi się, że chyba nie mogę cię... O Jezu, jak to nisko. Mógłbym spróbować jeszcze pod maszt chyba podejść, jeśli był właśnie. Może tutaj cię odrodzi?
Nie.
Niestety. Czyli muszę go sam załatwić. O! Jeszcze Rambo, które jak widać niezbyt się nadaje do tej roboty. Skacze jak porąbany. O!
Nie!
O!
O, w sam czas.
I chopper w Kambodży. Chyba tak, to jest koniec mapy. Często właśnie poziom się kończy jakąś walką z bossem.
I proszę, teren wyzwolony.
I fajerwerki.
Dobra, i tutaj zrobimy sobie cięcie. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek wam się podobał. Mniej więcej na tym będzie się skupiać cała gra, ale im dalej będziemy podróżować, tym właśnie nowe rodzaje przeciwników, nowe mechaniki i przede wszystkim nowych twardzieli będziemy odblokowywać w tej przygodzie. Nie jest to też jakaś super długa gra, ale w kooperacji wydaje mi się, że jest jak najbardziej strasznie miodna. Dlatego dziękujemy tutaj za uwagę. To byłem ja i Jagódka. Żegnamy się i do następnego. Hej!
Pa.